Siemanko, siemanko, z tej strony Kapturnik i witam was już w kolejnym odcinku z serii Skywars, jak wiadomo w nowym układzie. No i cóż, ogólnie powiem wam tak, na czacie tu widzicie, że trafiłem nowa klasa, że zestaw żaba. No i sobie go właśnie przetestujemy na dzisiejszym odcinku, więc jest to taki ala odcinek ze Skywarsów z testowania nowej klasy. Zobaczmy, mikstura żaby na 20 sekund. Ciekawe na jakiej zasadzie będzie polegać ta klasa. Zobaczymy, zobaczymy, może będzie jakaś ciekawa. Więc dzisiaj będzie grane żabą. No cóż, jeżeli filmik się spodobał, stawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie być na bieżąco, stawcie suba z dzwonem i lecimy. Leather bootsy. Jak coś te tekstury to są z tego, z pewnego teksturpaka. Jak będziecie chcieli, będę mógł wam podać linka. Ale polecił mi go w sumie mój kuzyn, którego z tej strony pozdrawiam bardzo serdecznie. Skórzane spodnie no na Kimi. Żelazny mieczyk, to... Siekierka zadaje damage, ale ma... Czy siekierka ma mniejszy atak damage? Nie można praktycznie się nawalać, ale jak dobrze. Dobra, lecimy. Mikstura żaba. Co? Speed, Speed 2 i Jump Boost 2? Shut up and take my money normalnie? <laughs> Dobra. A ciebie typie zacięło, czy jak? Widzę, że cię chyba zacięło. Czekaj. E? Nie. No gdzie mnie trafiasz z łuku? Spadła. Czekaj. Nie pamiętam, ale chyba się pod siebie się rzucało. Czekaj, dobra. Hop. Jezus, naprawdę mi spacji nie policzyło. Jezus, to jest ten debil. Jak przez niego spadłem? Ja żebym spadł z własnej głupoty, a nie z jego winy. Nieważne. Chciałem użyć tego, ale nie wyszło totalnie. Jak będziecie chcieli w ogóle odcinek z trybu Insane, w którego nigdy nie grałem, jeżeli dobrze pamiętam, a jeżeli gram, to naprawdę dawno i nie pamiętam, to napiszcie w komentarzu na przykład, nie wiem, co by tam zrobić. Jeżeli byście chcieli właśnie z tego Insane'a, to napiszcie hashtag Insane, to ja będę wiedział wtedy, że chcecie odcinek z trybu Insane na Skywarsach. No i cóż, lecimy dalej, jak to wygląda. Bida z nędzą totalnie z ekwipunkiem. Ciach, ciach. Zostałem 20 tych śnieżek? What the heck? To nieźle. Czy tu... A. Czyli... To jest ten, co ma całego seta w ogóle. E. No. Czemu mnie zacięło? Halo. W bloku mnie zacięło. No gościu. Czy ty możesz mnie nie zrzucać? Coś będziesz jajami rzucać. Ty jaj, gościu, nie masz.
No i gościu, dawaj. Dostał. Dobra. Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach, ciach. O. Trzeba rozwalić w jakiś sposób. O. No i myk, mamy. Zasadę, co za chłop sobie za wieża snajperska? Ja pierdzielę. Ten to se wymyślił wieża. Ła! Jest, żyję. I'm alive. Hehe. I'm alive, nie to co ty. Zrzuciłem gościa? Błagam, niech będzie moje, niech będzie moje. Niech... Ja pitole miał perłę, no. A idź. Gdyby nie miał tej perły, to no. To by wyszło. <laughs> Ale nie, musi zawsze być perła. Co? A, ta mapa już kojarzę. Entangles. Na ostatnim odcinku, chyba na odcinku trzecim pamiętam, zrobiłem właśnie taką akcję, że <laughs> gościa, żem zatłukł, była był AFK. Miał chyba łuki strzały wtedy, jeżeli dobrze pamiętam. O właśnie. O wilku mowa. Dobra, siekierka. Właśnie z siekierki będę ich nawalać. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Dobra, wędkę zabierzemy. No i klata jakaś lepsza. Okej. Dobra. O. O, no gdzie? Ty, no chłop mnie nawet nie mógł trafić. W sensie jak chłopa natrafić nie mogłem, a on mnie niby mógł uderzyć. No gdzie? Halo. Halo, halo. Gdzie tu jest sprawiedliwość? No nie ma, cholipa jasna. Ech. A idź. Dobra. Zobaczmy. A, w ogóle ta mapa jest taka dość ciekawa. Czapka żaby w ogóle. Weź mi z tym idź. Zamiast mi dać jakiegoś porządnego seta, to mi daje ta jakaś czapka, która nie daje nic do seta. No i w ogóle teraz dopiero po jakichś 5 chyba minutach dostaję dopiero jakiegoś seta, no. Dziękuję bardzo, ale... No. No, w sensie no dziękuję po prostu, no bo co ja mam innego powiedzieć? No w końcu, żem dostał jakaś część pancerza. O! Ale dostał hita na łeb, ale dostał hita na łeb. Chodź tu. Chodź. Chłopco ucieka.
No! Jezus, gościu, ale ja nie do ciebie. Co? Dobra. Jezus Maria, za ta akcja to wy musicie naprawdę zostawić mi chyba suba z dzwonem. Czy ja właśnie zrobiłem na szybkiego, w takim tempie zrobiłem klacza, że się podbudowałem pod siebie tuż przed spadkiem? Jezus Maria, aż jestem z siebie sam dumny. O, o, o. No, to jest żart. Kurczę, no, ale zostałem sam z typem, to nie miałem szans. Ale dobra, GG. Jezus, nie, dobra, nie, po prostu to jest żart. Has been recorded by... Aha, że mógłbym sobie to obejrzeć, gdybym miał VIP Plus, ale sorry bardzo, nie idę w to. Ale serio, błagam was, jeżeli naprawdę wierzycie, że ja to zrobiłem naprawdę celowo, to po prostu, nie wiem, brak mi słów, nie wiem jak to powiedzieć. Udało mi się zrobić klacza w takim momencie, gdzie chłop mnie goni, nie? Ja se przed nim uciekam i ja myślałem, nie, no nie ma szans, nie ma kija we wsi, że ja dam radę. A patrz, się myliłem. Dałem radę, mimo tego, że ja nie umiem za bardzo tego robić, udało mi się zrobić klacza w takim momencie. Nie no ludzie, to jest po prostu takie dobre, że serio, proszę was. Jak wy nie zostawicie suba pod tym odcinkiem za to, to ja nie wiem, to jesteście złymi ludźmi i nie da się was po prostu po pierwsze zrozumieć, a po drugie pozytywnie was oceniać. To hello, taka akcja zdarza się raz kuźwa na ileś tam lat. Się raz na jakiś czas. U mnie to jest w ogóle pierwszy raz w życiu, kiedy na jakiejś minigierce w czasie gry udało mi się tego. Udało mi się zrobić klacza i to tak, można powiedzieć, udanego. O Jezus, to była głupota totalna. Mogłem w sumie gościa nie atakować, ale nie wiedziałem w ogóle, że on jest aż tak uzbrojony. W każdym razie. Spalono cię. Jak spalono? Ja przecież nie zostałem podpalony. Whatever, nie wiecie. Glazed. To mapę też pierwszy raz gram, ale może to jest po prostu taka eventowa, że tak tu ujmę, że z okazji świąt. By the way, możecie sobie ocenić mojego skina. Fajny, nie? Taki świąteczny, tematyczny. Jak coś możecie mi szukać jakichś skinów, nie? Możecie mi tam szukać jakichś ciekawych skinów i mnie wysyłać na Discordzie. W sensie, macie do serwera Discord link w opisie. Jestem tam ja, jest Kacperkowski, którego pozdrawiam w tym momencie. No i sobie tam można ze mną popisać na przykład. Są tam różne kanały głosowe, gdzie można sobie pogadać i tak dalej, i tak dalej. No nie będę wam ogółem spoilerował. No gościu, chodź tu. Chodź tu.
Spoko, I am your friend. Gościu, ty myślisz, że coś mi tym zrobisz? Proszę cię. Dobra, została mi jedna śnieżka. Ale chcę ją zostawić na taka special okazja. Jezus, ile ty gościu masz tych śnieżek? No. No, no jeszcze z drugiej strony. No! Jeszcze z łuku w plecy! No nie, no to jest już żart. Naprawdę, nawet tu muszę na dwa fronty grać. Jezus, ja się gościem jednym chcę zająć, to nie, drugi przyjdzie, mnie załatwi w plecy. Jak ja to powiem po angielsku? Every single time. Po prostu every single time. W każdym razie nie, po prostu nie będę komentować. Po prostu jestem najgorszą ofiarą losu, jaką mogę być. No, Jezus, no gościu, ty tak pisz. Jezus, dlaczego ja muszę dostawać pierwszy z brzegu? Że nawet nie da się przygotować, nie, oczywiście, musisz pierwszy paść. Nie mam po prostu największych pytań. Za nic w świecie. Ej, czekaj, w ogóle darmowe nagrody są. Nówka, biegun północny Skywars? 5 duszy. Codzienne zadanie, zabij 10 graczy na solo lub team. Kliknij, aby rozpocząć to zadanie. Wygraj 3 gry w trybie solo lub team. Whatever. Autoakceptowanie. Wyzwanie Enderman. Miej łącznie 8 pereł kresu w swoim ekwipunku. Zabij 3 graczy w jednym meczu ranked. Zabij 2 graczy. Dobra, nieważne, co sobie później przeczytam, bo nie będę was zanudzać. Ale no. Dzięki bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę i mówię, za tamtą akcję to musicie po prostu zostawić suba na kanale. Dobijmy stówę, zrobię wtedy live'a, po prostu obiecuję to wam. Jak wbijecie 100 subów, to spodziewajcie się, że w najbliższym czasie będzie live. W zależności od tego, czy będę miał czas, czy nie, bo wiadomo, niektóre rzeczy też trzeba zrobić. Więc mogę nie mieć czasu, ale mówię, jeżeli będę miał czas i będzie wbite 100 subów, to zrobię live'a. Ale musicie to dobić. Nie daję wam limitu czasowego, ale wbijcie to, to zrobię wam naprawdę live'a. Ale cóż. Także no, dzięki za obejrzenie, zostawcie łapkę w górę, jeśli mi się spodobał, suba, jeżeli chcecie być na bieżąco. No i cóż, trzymajcie się i pa pa!